Szanowni Państwo, odczytam protokół Komisji Skrutacyjnej celem przeprowadzenia wyboru Rady Sołeckiej. Komisja Skrutacyjna w składzie Mieczysław Białuski, Mirosława Barłuk i Krystyna Białek stwierdza, że w zebraniu uczestniczyło czterdziestu siedmiu mieszkańców sołectwa. Biorący udział w głosowaniu oddali czterdzieści sześć głosów ważnych, jeden głos był nieważny. Kandydaci otrzymali następującą ilość głosów. Eugeniusz Barłuk trzydzieści osiem, Adam Staszek dziewiętnaście, Piotr Ławniczak trzydzieści dziewięć, Honorata Pruc dwadzieścia dwa, Krystyna Barłuk trzydzieści dwa, Marzena Maciejewska siedemnaście. Komisja stwierdza, że w wyniku przeprowadzonego tajnego głosowania skład Rady Sołeckiej wybrano w następującym składzie: Piotr Ławniczak, Eugeniusz Barłuk, Krystyna Barłuk i Honorata Pruc. Gratuluję Państwu, którzy będziecie stanowili następną Chcę za odpowiedzialną pracę bardzo Komisji Skrutacyjnej podziękować. Komisja jeszcze musi dokończyć protokoły stosowne, a my w tym czasie, Szanowni Państwo, przechodzimy do następnego punktu. Oddaję głos panu sołtysowi.
Dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni Państwo, zgodnie z przyjętym porządkiem obrad aktualnie znajdujemy się w punkcie piątym, a mianowicie przeprowadzenie konsultacji z mieszkańcami sołectw i osiedla Zamość w sprawie zmiany statutu sołectw oraz statutu osiedla Zamość i projektu tych zmian. Szanowni Państwo, <clears throat> zgodnie z uchwałą numer dwa przez dwa tysiące sześć przez dwa tysiące piętnaście Rady Miasta i Gminy Wronki z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku o przeprowadzeniu konsultacji z mieszkańcami sołectw i osiedla Zamość w sprawie zmian statutu sołectw oraz, oraz tegoż osiedla i projektu zmian. Proszę Państwa, jesteśmy zgromadzeni tutaj na zebraniu, jesteśmy prawomocni do podejmowania uchwał, <clears throat> ponieważ w zebraniu bierze udział zgodnie z listą czterdzieści siedem osób, czyli dalsza część może przebiegać tutaj zgodnie ze statutem i możemy podejmować prawomocne decyzje. Bardzo proszę pana burmistrza teraz o wytłumaczenie i przedstawienie w szczegółach omawianej sprawy.
Panie sołtysie, szanowni państwo, ja postaram się bardzo krótko powiedzieć, o co chodzi w tym, w tych projektowanych zmianach, ponieważ tu rzeczywiście procedura jest taka, że Rada Miasta i Gminy Wronki, chcąc dokonać zmian w statucie, musi najpierw zapytać państwa stanowiących to sołectwo, jaka jest wasza, jakie jest wasze zdanie w kwestii tych y, zmian proponowanych. One właściwie dotyczą dwóch rzeczy. Po pierwsze kwestii finansowych, związanych z tym, że nie może już być takich zapisów, jakie były w starych statutach, że na przykład sołectwo osiąga pewne dochody, bo tak naprawdę to są dochody gminy wszystko i chodzi o jakby dostosowanie tych zapisów do obecnego stanu prawnego, dokładnie do ustawy o finansach publicznych. Po drugie, chodzi o wprowadzenie takich kosmetycznych zmian w statutach, które pozwolą, żeby pewne składniki mienia komunalnego, gminnego stawały się nieautomatycznie użyczane sołectwu, ale mogły być użyczane także innym podmiotom. To chodzi na przykład o to, żeby można było boiska powstające w sołectwach przekazywać niekoniecznie sołectwu, ale na przykład klubowi jakiemuś L Z S-owi. Chodzi o to, żeby w obiektach gminnych w sołectwie mogły na przykład działać jakieś pomieszczenia, w których gospodarzył będzie Wroniecki Ośrodek Kultury. I dlatego stare zapisy, które mówiły, że automatycznie to wszystko jest własnością sołectwa, zmieniają się na zapisy mówiące, że to może być własnością sołectwa. Dokładnie rzecz biorąc, zmiany dotyczą punktów szóstego i siódmego paragrafu ósmego sołectwa, dotyczą wykreślenia punktu czwartego w paragrafie dwudziestym siódmym, który mówił, że środki finansowe do dyspozycji sołectwa tworzone są między innymi z wpływów z wynajmowania i wydzierżawiania składników mienia gminnego przekazanego sołectwu. Tu dopowiem jeszcze tylko, że to jest też związane z zasadami dofinansowywania. Na przykład takie obiekty jak Państwa Świetlica, która została dofinansowana ze środków Unii Europejskiej, nie może być obiektem wykorzystywanym komercyjnie, czyli nie można z tego czerpać żadnych dochodów. Wszystko, co się za ewentualny wynajem czy wykorzystywanie tej świetlicy płaci, może być właściwie wyłącznie, wyłącznie no, pokryciem realnych kosztów mediów, czyli tam prądu, wody i, i, i a, autentycznej eksploatacji tego obiektu.
Dalej w paragrafie trzydziestym ósmym proponuje się, żeby ustęp pierwszy otrzymał brzmienie: sołectwo może korzystać z mienia komunalnego, w tym z mienia gminnego, na podstawie pisemnej umowy zawartej z gminą Wronki. Ustęp drugi otrzymałby brzmienie: przekazaniu sołectwu mogą podlegać między innymi następujące składniki mienia gminnego: świetlica wiejska, wiejskie obiekty sportowe, place zabaw i inne mienie gminne. Tu też dla porządku dodaję, że to inne mienie gminne to jest propozycja dopisania do statutu, dlatego że w sołectwach, na pewno w państwa sołectwie też prędzej czy później powstaną na przykład takie obiekty jak siłownie zewnętrzne. Żeby można je przekazać sołectwu, no musi być taki zapis, bo jak dotąd mamy tylko wyliczone świetlice, place zabaw i boiska. Teraz dopisujemy te inne obiekty gminne. Ustęp trzeci. W przypadku, gdy na terenie sołectwa nie znajdują się składniki mienia gminnego wymienione w ustępie drugim, to po ich wybudowaniu przez gminę mogą one zostać przekazane sołectwu do korzystania z nich. I ustęp czwarty. Jeżeli ze względów społecznych konieczne jest, aby z mienia, które ma być przekazane sołectwu lub zostało jemu przekazane, korzystać powinien również inny podmiot, gmina Wronki może przekazać to mienie do współkorzystania. Te inne podmioty to, jak mówiłem, na przykład Wroniecki Ośrodek Kultury czy L Z S-y, jakieś organizacje, które też pożytkowi publicznemu służą. To są propozycje zmian. Tryb konsultacji przewiduje, że pan sołtys teraz państwa spyta, czy macie do tych zmian jakieś uwagi i przeprowadzi głosowanie za zaopiniowaniem pozytywnym lub negatywnym.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Otwieram dyskusję nad tymi proponowanymi zmianami w statucie. Bardzo proszę ewentualnie o ewentualne pytania, uwagi. Jeżeli takowych nie ma, myślę, że pan burmistrz, bardzo proszę, żeby pan burmistrz przeczytał, jako osoba w tej chwili najlepiej zorientowana, a ja przeprowadzę głosowanie. Proszę jeszcze raz o odczytanie, rozumiem, i, i głosujemy każdą poprawkę y, oddzielnie, czy, czy, czy w pakiecie jakby razem?
Nie, nie. Głosujemy uchwałę w sprawie przeprowadzenia konsultacji.
Całe razem. Szanowni zebrani, zebrani, wobec tego pozwolę sobie przeczytać projekt uchwały Zebrania Wiejskiego Sołectwa Ćmachowo z dnia dziewiętnastego lutego dwa tysiące piętnastego roku w sprawie przeprowadzenia konsultacji z mieszkańcami sołectwa Ćmachowo w sprawie zmiany statutu sołectwa Ćmachowo i projektu tych zmian. Na podstawie uchwały numer trzy łamane na dwadzieścia sześć na dwa tysiące piętnaście Rady Miasta i Gminy Wronki z dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące piętnastego roku o przeprowadzeniu konsultacji z mieszkań-, mieszkańcami sołectw i osiedla Zamość w sprawie zmiany statutu sołectw oraz statutu osiedla Zamość i projektu, i projektu tych zmian pozytywnie opiniuje się statut sołectwa Ćmachowo Określony w załączniku numer jeden do wyżej wymienionej uchwały. Szanowni Państwo, przejdziemy do głosowania. Kto jest za podjęciem uchwały? Proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Przy dwie osoby. Przy dwóch głosach wstrzymujących uchwała została podjęta. Proszę o zapisanie do protokołu. Uchwała została podjęta przy dwóch głosach wstrzymujących i wchodzi w życie z dniem podjęcia. Dziękuję bardzo. Proszę teraz o kontynuowanie zebrania pana burmistrza.
No to w takim razie, Szanowni Państwo, pozostał nam już tylko właśnie jeden punkt porządku obrad, punkt szósty, czyli wolne wnioski i zapytania. I teraz proszę Państwa o te wnioski, o ewentualne zapytania. Jeśli potrafię tu i teraz Państwu odpowiedzieć na te pytania, to oczywiście chętnie to zrobię. Jeśli będą to jakieś sprawy poważniejsze, wykraczające za moją moc tu i teraz, to wtedy obiecuję tymi sprawami się zająć czy przekazać dalej. To będzie trwało pewnie ze dwie godziny. Pozwolicie Państwo, że usiądę, nie? Na, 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 na ten czas. Bardzo proszę.
Ja bym <clears throat> postawił taki wniosek tutaj o zebrania wiejskiego o ograniczenie tonażu tutaj na tej drodze powiatowej. Tak samo jak jest z Szamotuł do Samołęża, to jest droga powiatowa i ciężarowe nie jeżdżają. Tutaj jeżdżają sobie, a nie ma chodników i żeby to ograniczyć ten tonaż. Oczywiście to nie chodzi, że jak ktoś musi dojechać tam czy do, z drewnem, czy po zboże, bo jednak szamotuły e, zrobiły sobie, nie? Samołęża, a tutaj też trzeba zrobić, bo jak dojadę.
Dobrze. To oczywiście nie jest, nie jest nasza decyzja, tylko kwestia analizy i ewentualnego złożenia tego wniosku do powiatu, ale oczywiście zajmiemy się sprawą.
Nie, bo to trzeba do powiatu oczywiście, nie?
Panie Edwardzie.
Mowa o drodze powiatowej i tak jak te i tiry wszyscy jeżdżą tutaj, a ta szosa jako droga powiatowa nie ma, nawet nie jest na tyle szeroka. I całe pobocza są połamane. A przynajmniej od boiska do końca wsi po jednej stronie powinien być chodnik. Przecież jakby wyszła, idą kobiety z dziećmi, z wózkiem, nie ma gdzie się schować wcale. A tak są te pobocza połamane, bo ta szosa, ten asfalt ma trzydzieści już lat, trzydzieści jeden. A samochody, jak nie mówię, jak było ograniczenie na terenie Tutaj koło cmentarza, no to już trzeba można było. Ale ile razy jechałem, to była objazd przez Wróblewo i tam Wyszucin. To te leciały prosto i tu u nas i do Wyszucina. Jadą tiry te dużychne z Wyszucina i jedzie po prostu zamiast tam do, przez Wróblewo, skręca we, we, tutaj, jak to mówimy, na tej krzyżówce, jadą tu. No jak to długo ma, ma trwać? Więc taki wniosek i po prostu, a przy tej okazji
Do zarządu dróg to znaczy do powiatu, nie?
Tak, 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 oczywiście zapisujemy i to są wnioski, które przekażemy dalej.
To...
nikt nie mówi, jak nic co dostawcy, bo nie dotyczy tych dostawców, co
No? Może. Zobaczy, Szamotuł do Samołęża jest zrobione i nikt, nikt, nikt nie protestuje. I zobacz, spokojnie sobie jedzie do Szamotuł. A tiry mają jechać po wojewódzkich drogach, nie po powiatowych.
Bardziej ciągiem, to jest ciąg drogi do Szamotulskiej, a na Marianowie tylko.
Jakie jeszcze sprawy Państwo chcielibyście poruszyć?
No to samo jest.
Samo kierunkowo.
No, to, to samo.
Spytajcie o podłogę, bo pani redaktor czeka.
Właśnie.
Kiedy podłoga?
<laughs> Kiedy podłoga?
Ale co podłoga?
E,
A kiedy nowa podłoga?
Kiedy nowa podłoga?
Kiedy dobra podłoga.
znaczy tak. E,
Nowa niekoniecznie musi być dobra jeszcze.
pan Bartek. E, to dłuższa odpowiedź, to ja wstanę jednak, żeby usłyszałem. E, szanowni Państwo, e, nie chciałbym, żebyście myśleli, że nam, czyli, czyli urzędnikom, nie zależy na tym, żeby jak najszybciej się z problemem podłogi w Ćmachowskiej Świetlicy uporać. Natomiast no, na nas też ciążą bardzo skomplikowane procedury i obowiązki, no, związane między innymi z tym, że to jest inwestycja dofinansowana z Unii Europejskiej, w związku z tym my musimy wszystkiego szczegółowo y, przestrzegać i zgodnie z procedurą prowadzić. W związku z tym tak, jak się okazało, że z tą podłogą są same problemy, to zaczęliśmy rozmowy z wykonawcą. No, pech największy całej tej, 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 tej inwestycji, czy no tego remontu podłogi powiedzmy, polegał na tym, że on tak naprawdę miał dwóch wykonawców. To znaczy tego, kto wyprodukował te nieszczęsne panele i tego, kto montował te nieszczęsne panele. Myśmy prowadzili korespondencję z wykonawcą, uważając, że one nie zostały odpowiednio położone. Natomiast on od początku przyjął taką linię obrony, że on położył idealnie, natomiast panele są do luftu. No to myśmy się zwrócili do producenta paneli, który powiedział: nie, moje panele są eleganckie, tylko zostały źle położone. No, w związku z tym myśmy musieli, szanowni państwo, przejść przez wszystkie kroki związane z wzywaniem jednego i drugiego do poprawienia tych wad. Ostatecznie musieliśmy zlecić Zewnętrzną ekspertyzę, która nam powiedziała, że jest, że są źle położone panele. W związku z tym zwróciliśmy się do tego, kto panele kładł, że mamy ekspertyzę i że w związku z tym w ramach gwarancji on ma nam to jeszcze raz porządnie zrobić. No ale on powiedział, że on się z tą ekspertyzą nie zgadza i ją kwestionuje. W związku z tym myśmy musieli zrobić następny krok. Poinformować go o tym, że jeśli on w odpowiednim terminie tego nie zrobi, to my jako gmina przeprowadzimy remont tej podłogi, ale obciążymy go kosztami tego remontu. No i czas odpowiedni minął, wykonawca nie zareagował i w tej chwili podjęto decyzję, że my remont tej podłogi jako gmina zrobimy. No oczywiście próbując później wyegzekwować koszty, które poniesiemy od wykonawcy, no pewnie w sądach będziemy musieli tego dochodzić, ale to już najmniejsze zmartwienie. Natomiast, natomiast w pewien sposób nieszczęśliwe jest w tym wszystkim, że dofinansowanie europejskie poszło na podłogę o tym właśnie standardzie i z tych materiałów. Myśmy jakiś czas temu również prosili o konsultację pana, pana sołtysa, żeby nam powiedział, czy gdyby się dało zmienić tutaj technologię, zrobić na przykład z prawdziwych paneli, albo nawet z parkietu, albo z tych takich płytek P C V, które się ponoć na takich dużo wielkopowierzchniowych podłogach dobrze sprawdzają. No ale się okazało, że niepotrzebnie się zastanawialiśmy wszyscy, bo jednak warunki umowy na remont tej podłogi przewidują, że ona będzie w takiej technologii. W związku z tym my ją pewnie w całości będziemy wymieniać. Będzie znów z tych bambusowych paneli, natomiast no kładąc ją przynajmniej będziemy zobowiązywać tego następnego wykonawcę, żeby no nie popełnił tych błąd, błędów montażowych, które zostały tutaj popełnione, są związane z tym, że jednak chyba za duża porcja wilgoci wchodzi w tę podłogę od, od spodu i te panele rzeczywiście się w związku z tym odkształcają i na to nie ma, nie ma, nie ma siły. Także, także obiecuję Państwu, że się tą podłogą wreszcie zajmiemy i naprawdę wyjaśniam to, że to tyle trwa. To nie znaczy, że jakaś jest nasza zła wola. My też byśmy woleli to jak najszybciej zrobić, załatwić, nie wysłuchiwać waszego radnego i sołtysa, który bez końca o to pyta i chwała mu za to, bo w waszej, w waszej sprawie pyta. My byśmy woleli mu raz powiedzieć, dobra panie Januszu, jutro przychodzimy, wymieniamy i jest gotowe. No ale musieliśmy przejść przez te wszystkie kroki. Będzie podłoga zrobiona. Jako pierwszy tu przyjadę, żeby się po tej równej podłodze Pokulać.
Zatańczyć.
Przejechać.
Kurwa, bo jest
Słucham? Kto ją projektował?
No, gdzie tak? Tak mówiłem, że nie ma.
No ale wie pan co, my, my, my tu nie mówimy. Nie, nie. Ja myślę, że ja myślę, że skoro mamy pana Jana, to on może się wypowie. Natomiast, natomiast szanowni państwo, no ekspertyza mówi wyraźnie, że problem z tą podłogą nie wynika z błędów projektowych, tylko ze złego, ze złego montażu. Także tyle właśnie w tym temacie.
Do tablicy
Ale w tym roku będzie, tak? Wiadomo już w jakim okresie?
Tak, tak, tak.
Przez swojego byłego
Bardzo proszę.
Ja chciałbym się dowiedzieć taką rzecz. Mamy na dole to nieszczęsne przejście dla pieszych. Nie ma tam żadnego ograniczenia prędkości. Samochody jadą z prędkością dziewięćdziesiąt na godzinę, bo tak wolno jechać. Żaden nie wyhamuje tam przejść przez te przejście, to jest cud. Jak te dzieci mają przejść, jak my starsi mamy przejść przez te przejście dla pieszych? Żadnego ograniczenia prędkości ani z jednej strony, ani z drugiej.
siedemdziesiąt.
dziewięćdziesiąt jest, bo jest zielona tablica.
Ale powinno być ograniczenie. Jeżeli światło
Że jest przejście
Ja myślałem, że oni, ja myślałem, że oni założą.
Tak, cicho, cicho, szanowni państwo, posłuchajmy. Pan Staszek jeszcze.
I druga sprawa, Ćmachowa od tego przystanku, od przejścia dla pieszych do Biezdrowa. Nie szłoby tam zrobić chodnika, bo tam przejść w tym czasie teraz jak tiry jeżdżą, czy dzieci do szkoły chodzą, czy do, no, no nie ma możliwości. Wszyscy rowem, bo na trasie się nie zmieszczą, nie przejdą obok siebie.
My rozmawiamy...
Już nie chodzi o ścieżkę rowerową, tylko zwykły chodnik połączyć z jednej strony tylko.
Mhm. My w sprawie chodników zarówno z powiatem, jak i z województwem rozmawiamy, bo rzeczywiście chodniki no, są potrzebne, a to nie są gminne drogi, to, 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 to wiemy, prawda? Myślę, że bardziej otwarte jest województwo. Wiem, że, że pan burmistrz wczoraj rozmawiał i...
Bo, bo tam jest taka sytuacja, że dużo dzieci do szkoły chodzi, starsi na cmentarz, do kościoła. I jak ci ludzie mają iść?
Tak, to są absolutnie słuszne
Dopiero jak idzie
Województwo to jest do Pożarowa.
uwagi.
wypadek, jak kogoś zabije, dopiero wtedy łeby się stało.
Jest ciąg od szlabanu. Od szlabanu, tak, tak,
To nie po raz pierwszy te wnioski padają, to państwo sami wiecie przecież, bo jesteście, nie?
Ale czy musi dojść do tragedii, żeby to, że, że kogokolwiek jakiś człowiek zginął niepotrzebnie?
Tak. Ten bruk to jest od szlabanu też jest wojewódzka droga, nie? No i ona idzie do Pożarowa. To, to jest ten bruk to jest wojewódzka droga, powiatowa.
Zgłaszamy to, ale to jest właściwie jedyne, co możemy, co możemy zrobić.
Od szlabanu do Biezdrowa. Ten cały ciąg do Pożarowa.
Jakie jeszcze sprawy chcielibyście państwo poruszyć?
Powiatowa. Tak.
Piotr, coś chciałeś powiedzieć? Pokazuj rękę.
Nie, nie, na razie nie.
Panie burmistrzu, korzystając z tego, że jest pan tutaj na miejscu, ja mam takie pytanie. Kto powinien sprzątać yy, wiaty przystankowe lub przystanki przy drodze sto osiemdziesiąt dwa? To jest droga wojewódzka. To tak wygląda bardzo brzydko. Teraz do Samsunga dużo ludzi jeździ, dużo tego. Te przystanki są zaniedbane. Może to jest wina mieszkańców, ale to nie tylko Ćmachowa, bo to możemy popatrzeć na Stare Mieście, możemy popatrzeć w Słowińsku, możemy popatrzeć we Wróblewie. Po prostu tu chodzi o to, że nie wiem, czy ta firma, która wygrała teraz drugi raz przetarg, czy ona będzie się tym zajmowała, czy jakaś inna firma. Po prostu, no, żeby te przystanki jakoś doprowadzić do porządku, bo one bardzo brzydko wygląda to.
Dobrze. To zapisujemy sobie, bo, bo, bo przystankami rzeczywiście gmina się będzie zajmować. My chcemy zrobić, i to jest nawet w planie Komisji Rady, żeby zrobić taką inwentaryzację w ogóle tych, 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 tych przystanków, pomyśleć nad nimi, które remontować, w których zmieniać ewentualnie technologię. Natomiast kwestia porządku, no słusznie pan, pan zwraca uwagę, my, my, my musimy tutaj wymagać od tych firm, które wygra, wygrywają przetargi na, na, na utrzymywanie porządku, żeby się dobrze z tego wywiązywały, także każdy taki sygnał bardzo, bardzo sobie cenimy, bo pozwala nam to no, rozmawiać rzeczywiście wtedy z firmą.
No właśnie myślę teraz.
Czy jeszcze, szanowni państwo, są jakieś sprawy?
Ja jeszcze tam sprawę mam, czy byłaby taka możliwość, chodzi o boisko, o koszenie boiska, nie? Bo to jest jednak tutaj hektar do koszenia, czy gmina by na przykład partycypowała tam w tym koszeniu, chociaż trzy cztery razy w ciągu.
Wasze jest w, w strukturze L Z S-u?
Jest.
No, to znaczy no, Rada Gminna organizuje tutaj rozgrywki na naszym boisku.
No ale rozgrywki, nie? Ale to te koszenie to jest zmora tutaj.
Nie, nie, to, to ja już tłumaczę.
To jest
Jeśli, jeśli boisko podlega Radzie Gminnej L Z S-ów, to ja się przed tegorocznym przyznawaniem dotacji dla organizacji spotkałem z panem prezesem i go wyraźnie pytałem, czy boiska, z których korzysta L Z S, mają być koszone w ramach dotacji, które L Z S dostaje z gminy, czy my mamy to wziąć jako gmina na siebie. I z jego strony padła deklaracja, że on nie chce, żeby gmina to kosiła. To dotyczy tych wszystkich boisk, na których są rozgrywki, bo woli, żeby gmina dawała mu pieniądze. Umówiliśmy się na odpowiednią kwotę na cały rok na każde boisko i L Z S obiecał, że on się koszeniem boisk zajmie i że te pieniądze mu wystarczą.
Ja nawet pytałem, dlaczego dla niego niewygodniej by było, żebyśmy to objęli tym naszym przetargiem i by wykonawca kosił. On mówi, że to dlatego, że taki wykonawca gminny yy, pewnie byłby mniej skory, żeby się dostosowywać do tego, że na przykład pojutrze jest mecz, w związku z tym ty musisz szybko przyjechać i wykosić. A jak oni to robią sami, już nie wnikam jakimi siłami, bo dajemy im na to pieniądze, to mogą sobie rzeczywiście tak to uzgodnić, że...
No ale tu nie chodzi, żeby tam co tydzień kosić, bo tylko, no co, co chociaż raz w miesiąc albo raz na półtora miesiąca coś tam.
Nie, ja wiem. Tylko sprawa jest prosta. No my nie możemy płacić dwukrotnie na to samo.
No ja wiem.
W związku z tym zadałem pytanie, czy ma to gmina kosić, czy L Z S będzie to kosił?
No jeżeli tam już... No, no właśnie. Tylko my już nie mamy czym kosić.
No panie burmistrzu, właśnie taka sytuacja jest u nas,
Pan prezes wybrał.
No kurde.
u nas, że kosiarka była kupiona z pieniędzy jakby społecznie wypracowanych.
Kosiarka jest...
Mhm.
Ona była użytkowana przez wiele, wiele lat przez Spółdzielnię Usług Rolniczych i w tej chwili jest naprawdę w katastrofalnym stanie.
W
Jest roz...
I, i
opłakanym stanie.
W tej chwili jest rozerwana cała.
załóżmy, czy w opłakanym stanie. I, i załóżmy, że przewodniczący Rady Gminy L Z S y, na, nigdy nam nie kosił boiska, jesteśmy zdziwieni jego postawą troszeczkę.
No, no właśnie zdziwiony jestem.
Jedynie co Rada Gminy L Z S to może nam przekazać środki finansowe na zakup paliwa, prawda? To w związku z powyższym no, my, my byśmy apelowali do Urzędu Miasta i Gminy o pomoc w zakupie kosiarki ewentualnie.
No bo paliwo to, to, to... Kosiarki, no bo przecież nasza jest w rozsypce.
Bo, bo postawienie nas w sytuacji takiej, że, że Rada Gmina ma nam pomóc, ale w czym nam pomoże?
Znaczy trzeba zremontować. No paliwo jedynie, a, a czym mam kosić teraz?
A, także to jest kosząc.
Ja wiem, że, że oni dostają pieniądze, no sam, jest, sam jestem w Radzie Gminnej, ale pierwszy o tym, ale pierwszy o tym słyszę właśnie, nie? Że, bo on na przykład przekaże osiemset złotych na paliwo, nie? Przypuśćmy, nie? Ale czym teraz będziemy kosić teraz?
No my nie jesteśmy w stanie niczym kosić teraz.
No to jest...
Przekaz- przekazaliśmy w ramach dotacji po dwa tysiące na rok na każde boisko L Z S.
Ja wiem.
No ale to...
Tak jak sobie pan prezes życzy.
Teraz do tego roku? Teraz do tego roku.
Tak.
Ale to jest w tym, w tym jest organizacja,
Ale, ale co, a co, ale czym będziemy kosić?
Natomiast tak.
w tym jest organizacja rozgrywek.
Natomiast okej.
Ewentualnie jakbyśmy zadecydowali o zakupie nowych stroi, załóżmy, to nie ma już całej kwoty, albo, albo nie wystarczy.
Mhm.
A gdzie tutaj jest jeszcze utrzymanie boiska i ewentualny remont kosiarki, czy, czy zakup paliwa?
No to oni źle zrobią, no bo to...
No to, to troszeczkę dziwna sytuacja.
No nie, to o kosiarce, oczywiście o remoncie kosiarki, czy tam o zakupie nowej, to możemy rozmawiać.
Znaczy tu nie ma co remontować już, to trzeba kupić nową.
Natomiast
To ja, ja bym zawnioskował, jeżeli zebranie wiejskie by zaakceptowało mój wniosek o, do Urzędu Miasta i Gminy o,
O kupno nowej kosiarki.
No bo w tej chwili nie będziemy mieli czym kosić.
o rozważenie, o rozważenie możliwości zakupu kosiarki dla, dla naszego, nie wiem, sołectwa czy czegoś.
No bo jeżeli mamy tylko paliwo, no to czym skosimy?
no, w takim wypadku tylko dla sołectwa, nie?
No, no.
Bo dla
No,
No
Tak,
nie, no
L Z S-u nie możemy.
no to do sołectwa, do sołectwa.
właśnie, właśnie.
oczywiście, że do sołectwa, nie?
No to co?
No bo teraz nie wiemy co robić, bo kosiarka jest rozebrana i ten remont będzie kosztował, no nie wiem, no może kosztować dwa tysiące, może kosztować trzy tysiące
No bo no trzeba...
Są wszystkie pieniądze, co mamy na paliwo.
i to, to, a już więcej pieniędzy nie mamy.
No.
No bo sytuacja jest taka, że boisko nawet wymaga koszenia. Czasami jest tak, że trzy razy w tygodniu.
Dwa razy w tygodniu.
No trzy nie, ale dwa
Dwa razy.
Ale, ale, ale jak jest ciepło, mokro, ma, maj, czerwiec,
to na bank. Jeżeli jest pada, nie?
Jasne, przy... zapisujemy ten wniosek, rozpatrzymy go, myślę, że
A dałoby, dało, jeżeli ten wniosek by tam jakoś był pozytywnie rozpatrzony, czy by jeszcze przed sezonem dało radę taki.
to wtedy, wtedy, szanowni państwo, zrobimy zebranie wiejskie ewentualnie.
A nie w maju, bo zarośniemy tutaj.
Ja, ja.
jest bardzo pozytywnie przyjęty.
Bo, pa, bo pa, pa, panie burmistrzu, taka sugestia jeszcze moje z naszej strony, bo gdyby była taka
Przeze mnie dzisiaj, a myślę, że będzie rozpatrzony.
Bo jak dopiero w maju.
potrzeba, to część środków sołeckich można by na to, kosiarkę.
No to już w ogóle byłby wtedy argument, na który...
Nie, no wiecie o co chodzi.
Znaczy, kosiarka jest dawno niezbędna.
Jak już
No bo, bo, bo...
Jasne.
No teraz u sąsiada stoi rozebrana i nie wiemy co robić. Czy ją remontować?
Genek pokaże gaźnik.
No niosłem.
Nie niosłem go dzisiaj, widział pan go. To był ten gaźnik, który mam znaleźć.
A to było...
Aha.
A to już kosztuje około pięćset złotych, sześćset. Sam gaźnik. Ale są jeszcze inne części tam do, do remontu, nie?
Dobra, czyli
Znaczy, jeżeli ona pracowała usługowo,
rozumiem, że deklaracja przeznaczenia również jakichś tam środków yy, sołeckich też jest.
No jakoś... Jakiś procent, nie?
No, rozumiem, nawet niewielki, ale jednak będący argumentem zawsze w takiej, w, w, w takich
Tak.
wtedy się godzimy na te paliwo, weźmiemy te paliwo i damy
rozmyślaniach.
Za te paliwo weźmiemy wtedy w ciemno.
radę. I damy radę.
Dobra. Czy Państwo jeszcze...
Co jeszcze potrzebujemy?
No to jak już to dostaniemy, to by było super.
Nie wymagamy za dużo, tak?
Chcemy darmowe egzemplarze bazaru, ale
Chociaż, chociaż raz w miesiącu.
na sołectwo z dziesięć numerów.
No czterech jest, pięciu nas jest, nie? To pięć.
Nie, nie.
Gdzie lustro? O! Tam tam mogło być.
A tutaj koło Bednarka lustro na tym.